O, hej!
Uwaga!
Skąd ten cały pęd? Dlaczego wszyscy tak się dziś śpieszą?
Zaczynają się wielkie zbiory!
I musimy być gotowi na jutro!
Wielkie zbiory? Może Gucio będzie wiedział coś więcej.
Szybciej, szybciej! Latacie zbyt wolno. Na jutro musicie postarać się lepiej. Prędko, prędko! Hop, hop, hop!
Nie możesz tu latać!
Psst, Maju!
Guciu, co się tutaj dzieje?
Tego nie wiem, ale chodź, bo zaraz nas zagonią na jakieś szkolenie.
Dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Panno Klementyno, dlaczego pszczoły latają jak nakręcone? Co to są wielkie zbiory?
Chodzi o zbiory z kwiatów powoju polnego. Otwierają się tylko na jeden dzień. Mamy więc bardzo mało czasu, by zebrać pyszny pyłek. Wszystkie pszczoły muszą ciężko pracować.
Szybko, Guciu, lećmy na łąkę!
O, dzień zbiorów będzie dopiero jutro i... Tylko nasze najstarsze pszczoły mają doświadczenie i zbiorą pyłek w jeden dzień.
Hmm, przecież my też potrafimy zbierać pyłek, prawda? Za kogo nas uważa? Za larwy?
Popracujemy kiedy indziej. Korzystajmy z okazji i chodźmy spać.
O nie, nic z tego. Leć za mną! O, wszystkie kwiaty już zajęte.
Wracajmy do ula. Strasznie zgłodniałem.
Spójrz!
Ani jednej pszczoły. Nie sądzisz, że to jakieś trochę dziwne?
Lecimy! Zbierzemy tyle pyłku, że panna Klementyna pozwoli nam jutro lecieć na powoje.
A...
Guciu, czy tak postępuje zawodowy zbieracz pyłku? Hej, Guciu, popatrz, ile pyłku nazbierałam. Guciu?
A. Mm.
No już, wstawaj, śpiochu jeden.
A.
Sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy.
Panno Klementyno, oto co zebraliśmy. To możemy jutro lecieć na zbiory do kwiatów powoju?
Hmm, cóż, skoro już coś przynieśliście, złóżcie pyłek tutaj na kolację.